Podobno w dobrym związku dużo się rozmawia, ale jeśli rozmawiamy o dowożeniu dzieci do szkoły, o wyborach politycznych i o pogodzie, to pewnie niekoniecznie musi to nasz związek budować. O co tu więc chodzi w tym rozmawianiu? O czym rozmawiać, żeby faktycznie mogło to wnosić coś więcej do naszego życia? Nazywam się Emilia Kulpa-Nowak. Jestem coachem i trenerką porozumienia bez przemocy. W podcaście Poziom Miłości wspieram Cię w budowaniu relacji marzeń ze sobą i z innymi też. No dobra, nie jest to odcinek o rozmowie. <laughs> Bardziej chciałam, żeby to był odcinek o słuchaniu, czyli o takiej wymianie zdań, energii, bycia ze sobą, gdzie jedna osoba może powiedzieć więcej i może poukładać sobie myśli i będzie przyjęta z tym, z czymkolwiek wyjdzie i cokolwiek powie przez tą drugą osobę. I nie tyle chodzi o jakąś dyskusję, ja mówię, ty mówisz, ja mówię, ty mówisz, ja mówię, ty mówisz, jakąś taką naprzemienność, którą daje dynamika dialogu, co o to, żeby na chwilę troszeczkę sobie zamknąć usta i dać przestrzeń drugiej osobie. Mam takie przeświadczenie, ale też takie doświadczenia, że w sytuacji, kiedy naprawdę pozwalam drugiej osobie coś opowiedzieć, to wtedy schodzimy w naszej relacji trochę głębiej. Wtedy nie tylko dowiaduję się czegoś o tej osobie i lepiej ją poznaję, ale też wytwarza się między nami taka więź, takie zaufanie, taki rodzaj bliskości, który pomaga nam być razem w tej naszej przestrzeni, w tym naszym życiu, jakoś bliżej siebie, jakoś bardziej sobie się widzieć nawzajem, uwzględniać się. A w szczególności, kiedy się na tą drugą osobę na przykład złoszczę, czy frustruję się przez coś, co ta osoba zrobiła. Oczywiście, że to jest o moich potrzebach, ta frustracja czy złość, o tym już kiedyś opowiadałam, ale nadal jakoś łatwo jest do tej drugiej osoby przypiąć tą moją złość. Złoszczę się przez ciebie, tak czasami mówimy. I o ile złoszczę się, bo moja potrzeba ważna nie została zaspokojona, to jest jeden kawałek. O tyle, kiedy mam taki obraz tej drugiej osoby, że ona coś zrobiła, co nie jest fajne, słuchając jej, mogę otworzyć swoje serce na tą osobę. Bo moje serce pragnie kochać.
I gdy mówisz mi jakieś trudne rzeczy albo zarzucasz mi coś, to łatwo mi jest odciąć się od tej miłości i widzieć tylko to, co złe, tylko to, co trudne, tylko to, co mi się niedobrze słucha. A może mi się to przypomina jeszcze, może mi to przypomina jeszcze jakieś stare rzeczy, i których, które też są dla mnie nieprzyjemne, nie, jakieś nie, niefajne. I w pewnym momencie powiem Ci tak, Ty jesteś taki jak te wszyscy, wszyscy inni mężczyźni i w ogóle wynoś się z mojego życia albo coś jeszcze gorszego, jeśli może być coś gorszego. A tymczasem ja bym chciała się zatrzymać i pozwolić mojemu sercu kochać. Jak to zrobić? Mogę Cię tak długo słuchać i tak głęboko słuchać, tak być blisko Ciebie i tak bardzo się otwierać, aż w końcu poczuję, jak napływa mi miłość do Ciebie, jak, jak czuję jakieś poruszenie, jak czuję jakieś, jakąś wspólnotę. Może jak o tym mówię, to brzmi trochę jak potłuczona. Wyobrażam sobie, że możesz mieć teraz różne myśli na mój temat. Co ona opowiada w ogóle, o czym ona mówi, ale spróbuj kiedyś tak naprawdę posłuchać kogoś, kto mówi Ci coś trudnego, nawet jeżeli, albo zwłaszcza jeżeli to jest Twoje dziecko, albo Twój partner, czy partnerka, czy żona. Spróbuj zobaczyć, co tam jest u tej drugiej osoby. W porozumieniu bez przemocy mówimy, że zawsze kierują nami nasze ważne potrzeby. Czyli jeżeli ja mówię mężowi, <laughs> nie wiem, o tych przysłowiowych skarpetkach, że one znowu leżą jakoś tam, nie tak jak ja bym chciała, to to przecież nie jest o mężu, tylko jest o mojej potrzebie. O tym, że ja bym chciała, żebyś mnie wysłuchał, żebyś mnie zobaczył, żebyś mnie uwzględniał. Albo jeszcze bardziej, nie żebyś ty mnie uwzględniał i wysłuchał i zobaczył, tylko ja po prostu chcę być usłyszana, uwzględniona, zobaczona z tym, co jest we mnie takie ważne. Nawet niekoniecznie już przez ciebie, mężu, ale może przez ciebie, przyjaciółko, lub w jakiejś innej konfiguracji. I kiedy to mówię o tych skarpetkach, to to jest o tych moich potrzebach, a nie o tobie, czy nie o nim, tak? Tylko o moich potrzebach. I w słuchaniu możemy skoncentrować się przede wszystkim właśnie na tym, żeby zobaczyć nie samą opowieść, czy samą narrację, którą ta osoba prowadzi, że coś się wydarzyło albo nie wydarzyło, albo że tamten temu zrobił coś. To jest drugorzędne. Dla naszej bliskości i dla naszej relacji może być dużo ważniejsze to, że ja spróbuję usłyszeć, zobaczyć, zgadnąć Twoje uczucia, To, czego zazwyczaj nie mówimy, bo rzadko mówimy nawet bliskiej osobie, że czuję teraz niepewność, albo czuję żal, albo czuję ból, albo czuję radość, albo uskrzydlenie, albo przestraszenie, albo cokolwiek jeszcze innego. Tylko y, częściej mówimy po prostu o sytuacjach. Albo o polityce, albo, po, o, albo o pogodzie, albo o innych rzeczach. A tymczasem ja mogę opowiadać nawet o polityce czy o pogodzie, ale za tym są przecież moje uczucia. Więc możemy dać tej drugiej osobie czy sobie przestrzeń do tego, żeby nazwać te uczucia, wypowiedzieć je. Widzimy wtedy dużo bardziej, dużo więcej człowieczeństwa, dużo więcej tej osoby z całą jej wrażliwością, z całym jej pięknem. A uczucia prowadzą nas do potrzeb i jeżeli ym, uda nam się, to możemy próbować y, zgadywać potrzeby, zanurzać się w energii potrzeb i sprawdzać, co jest tak jeszcze głębiej, jeszcze bardziej pod spodem, pod uczuciami u tej drugiej osoby albo u mnie. Kiedy tego słucham, albo kiedy mówię to, co mówię. Jaka tam jeszcze potrzeba jest? Bo jak ja mówię o tych skarpetkach, to mogę mówić o potrzebie bycia widzianą na przykład. A jak mówię o polityce, to może mówię o potrzebie równych szans. A jak mówię o pogodzie, to może mówię o potrzebie komfortu. A jak mówię o kolejce w piekarni, to może mówię o potrzebie łatwości albo efektywności lub innych. W większości sytuacji, kiedy o czymś mówimy, to kierują nami, żeby nie powiedzieć, że w każdej sytuacji, to kierują nami potrzeby właśnie. I nazwanie tych potrzeb, zobaczenie tych potrzeb, to jest wejście w dużo głębszy poziom rozmowy. Czyli jak ja słucham, tak teraz to zbiorę, jak słucham, to mogę przede wszystkim zamknąć swoje usta, włączyć swoje uszy, popatrzeć na tą drugą osobę, przyjąć ją, trzymać dla niej przestrzeń, przestrzeń, być dla tej osoby, przyjmować wszystko, co powie, z miłością, z akceptacją, z tym, że ja widzę, uznaję, ja się nie muszę ze wszystkim zgadzać, ale uznaję, że ty tak masz. To jest niesamowite w związku dwóch osób, nawet jeżeli się z czymś nie zgadzamy, by uznawać, że ta druga osoba może mieć inaczej niż ja mam, by przyjmować to, co ta druga osoba mówi, co jest dla niej ważne, co jest teraz dla niej ważne i co będzie jutro albo było wczoraj. I y, widzieć to bez dyskutowania z tym.
Ja nie muszę od razu wyskakiwać, o, czekaj, czekaj, ale ja mam inaczej, ja chcę inaczej, albo ja, zależy mi na czymś innym. Tylko aha, ty jesteś taki teraz. Ty tak masz teraz. To ja cię takim słyszę i ja to przyjmuję, że ty tak masz. I możemy rozma- wyłapywać, zastanawiać się, zauważać uczucia i potrzeby, jakie są w tych sytuacjach, jakie się przy tym objawiają. I znowu, ja nie muszę czuć tego samego i ja nie muszę mieć tych samych potrzeb, ale samo to, że ja widzę u Ciebie potrzeby, już niesamowicie nas do siebie zbliża. Jesteśmy w zupełnie innej energii, jesteśmy dużo głębiej i dużo bliżej. A jak skończysz, to ja powiem, jak jest u mnie, ale nie z takiego, z takiej miejsca, z takiego miejsca kłótni i przerzucania się argumentami. Aha, to co powiedziałeś dziesięć minut temu, wiesz, ja cię tak słuchałam, ale teraz ci powiem, jak jest naprawdę. Tylko naprawdę przyjmuję to i też wiesz, u mnie jest tak. Ale to jest opowieść o i. Ty masz tak, ja mam tak i to się dzieje razem i to się dzieje jednocześnie. To nie jest opowieść o albo, albo. Ja nie muszę wybierać, że twoja potrzeba jest ważniejsza lub moja jest ważniejsza, albo twoja opowieść jest bardziej twojsza, a moja opowieść jest bardziej mojsza. Z jakiejś perspektywy pewnie są, ale jeśli wybieram perspektywę i, to one obie są równie ważne i obie możemy przyjmować. Do takich rozmów Cię zapraszam z Twoimi najbliższymi osobami, do praktykowania empatii, takie słuchanie w porozumieniu bez przemocy, co nazywamy empatią, do szukania takich przestrzeni, gdzie naprawdę można wypowiedzieć więcej niż jedno zdanie bez przerywania do drugiej osoby, gdzie można pozastanawiać się, co to moje ciało mówi, jakie, o jakich ono uczuciach mówi, że można pogrzebać, jakie to mogą być potrzeby i trochę dać sobie na to więcej przestrzeni. I zachęcam Cię do takich eksperymentów i do takiego poszukiwania, bo moje doświadczenie jest takie, że daje to ogromnie dużo wszystkiego, a już na pewno ogromnie dużo energii miłości. To jest coś takiego, co bardzo buduje porozumienie i po prostu taką bazową potrzebę bezpieczeństwa w życiu, że ja jestem ważna, że ja jestem bezpieczna, że ja jestem widziana, że mój głos ma znaczenie i niesamowicie dużo wnosi to w moich relacjach i w moim samym byciu, w tym, czy ja jestem w strachu, w złości, w jakichś innych emocjach, czy ja jestem w energii miłości. Więc też jestem bardzo ciekawa, jak to Tobie będzie wychodziło. Jeśli nigdy tego nie, nie próbowałaś, czy nie próbowałeś, to jestem ciekawa, jak te pierwsze próby będą Ci wychodzić. A jeśli tak już się słuchasz z kimś w taki umówiony sposób lub bardziej spontaniczny, jeżeli próbujesz, praktykujesz i ćwiczysz swoją empatię, to jestem też ciekawa, jakie są Twoje efekty, co Ty dzięki temu masz w swoim życiu, jakich energii masz więcej. Zachęcam, podziel się proszę w komentarzach albo w mailu i koniecznie zasubskrybuj ten kanał <laughs> na YouTubie i zachęcam też do zaglądania na moją stronę emilia kulpa nowak kropka p l. Do zobaczenia następnym razem.